Jest to nic więcej jak prozatorski, literacki zarys pewnej postaci, pewnego wzorcu, który można określić jako Sigma Male. Z uwagi na wzrost popularności czy wzrost zainteresowania trendami, które związane są z męskością, z byciem mężczyzną, z posiadaniem określonych cech charakteru, wydaje się również z perspektywy czysto literackiej, perspektywy filozoficznej, niejako zwrócenie się nieco bardziej ku korzeniom naszej kultury, ku filozoficznej i mitologicznej myśli, w której będą zawarte pewne realne odniesienia do świata rzeczywistego, pewne trafne, czasem brutalne prawdy z tym światem właśnie związane, ale jednocześnie pośród brudu tej prawdy, pośród brudu tej rzeczywistości jawić się będą postaci mniej lub bardziej mitologiczne, mniej lub bardziej romantyczne, swego rodzaju wzorce, które pomogą nakreślić sposób działania, radzenia sobie, ale również bycia mężczyzną we współczesnym świecie. Dlatego Sigma Male może być to nic więcej jak postać literacka. Sigma Male może być niczym więcej jak aranżacją pewnego założenia psychologicznego, aranżacją pewnego modelu czy wyobrażenia. I będzie niczym więcej w gruncie rzeczy niż literackim bohaterem. Tego Sigma Male to tajemniczy samiec, mitologiczny archetyp, bohater kobiecych, sennych fantazji. Sigma Male jako koncepcja bohatera literackiego łączy w sobie cechy romantyczne, idealistyczne, ale też pewną naturę filozoficzną. Jest to skrajny i rzadko spotykany produkt seksualnej energii mężczyzn, umiejętnego i świadomego zarządzania tą energią, jak również wspomnianej filozoficznej, refleksyjnej natury. Dlatego Sigma Male to z pewnością mężczyzna, którego korzenie sięgają starożytnej greckiej cywilizacji, spartańskiego charakteru. Ascetycznym, żyje na uboczu, nie przepada za byciem w centrum uwagi, co nie oznacza, iż nie potrafi się tam odnaleźć. Poetycki samotnik, którego historia, gdyby się temu przyjrzeć, może posłużyć za inspirację, w jaki sposób realizować własny potencjał w swoim życiu, jak osiągnąć sukces czy duchowe oświecenie.
Sigma Male to z pewnością jeden z bardziej zagadkowych konstruktów psychologicznych, czy raczej wyobrażeń. Sigma Male w świecie, którego opinie i wzorce kształtują celebryci, influencerzy i social media, staje się głosem sprzeciwu, nawoływaniem do męskiego buntu w najlepszym tego słowa znaczeniu, do buntu z klasą, do estetycznego i intelektualnego buntu, który pozwoli wyzwolić się mężczyźnie z okowów systemu, ze współczesnych projekcji, którymi coraz mocniej mężczyzn się ogranicza, a jednocześnie pozwoli być w bliskiej relacji z własnym, męskim, często brutalnym i agresywnym, ale pewnym siebie męskim ja. W czasach zależności społecznej, psychologicznej, a nawet fizycznej, samiec Sigma jest symbolem całkowitej niezależności psychicznej, jest symbolem wolności mężczyzny jako człowieka. Jednak czy Sigma Male faktycznie istnieją? Czy są tylko zmyślonym modelem psychologicznym? Może to nic więcej jak rodzaj mitu czy legendy, w którym zawsze znajduje się ziarno prawdy. Pewnego rodzaju inspiracja, wskazówka, a nawet droga. Sigma Male to historia, która bazuje w pewien sposób na rzeczywistym świecie i psychologii, na faktycznych skłonnościach mężczyzn, a jednocześnie zdaje się w doskonały sposób korelować z pewnymi emocjonalnymi, ale również egoistycznymi potrzebami mężczyzn, takimi jak niezależność, zarówno psychiczna, jak i fizyczna, a także psychiczna i fizyczna siła. Sigma Male może oznaczać nic więcej jak ideę, faktyczną, mitologiczną postać, która oddziałuje na mężczyznę na zasadzie archetypu. Być może zamiast negować taki konstrukt myślowy, warto go raczej dopracować, oprzeć na solidnym fundamencie, którym są korzystne dla człowieka, ale też społeczeństwa wartości. W świecie, w którym rolę religii przyjmuje psychologia, miejsce bogów zastępują konstrukcje psychologiczne, które są w zasadzie niczym więcej jak wyobrażeniem na temat procesów psychicznych, warto zadbać o to, aby wyobrażenia te posiadały w sobie pewną wartość.
W świecie, w którym człowiek tak naprawdę się nie zmienia, a wyłącznej zmianie ulegają symbole, którymi się posługuje i którymi często się kieruje, kluczowa jest umiejętność świadomego tworzenia tych symboli. Finalnie, czy Sigma Male to nic więcej jak tylko i wyłącznie symbol? Niewątpliwy upadek męskich wzorców skutkuje ich ponownym definiowaniem, jak również tworzeniem. Wzorzec jest niczym więcej jak wzorcem, w pewnym stopniu idealizacją, która ułatwia zyskiwanie kontroli nad swoim życiem poprzez posiadanie celu, którym może być chociażby dążenie do bycia Sigma Male. Dlatego wyższą wartość ma umiejętne tworzenie właściwych i budujących wzorców niż ciągła ich zmiana i deprawacja. Szczególnie we współczesnych czasach, dobie seksualizacji, dostępu do pornografii, niemalże nobilitacji seksualnej, a właściwie nobilitacji seksualności. Sprzeciw przeciwko tym trendom i przywrócenie mężczyznom kontroli nad własnym życiem seksualnym i kontroli nad własną seksualnością, czyli umiejętnością panowania nad pokusami i bodźcami, wydaje się kwestią kluczową w dążeniu do rozwoju zdrowej, świadomej męskiej siły, zarówno w sferze charakteru, jak też w sferze czysto fizycznej.